C S R, społeczna odpowiedzialność biznesu. Termin ten znany jest w Polsce od kilkunastu lat, a firmy wdrażają strategię odpowiedzialnego biznesu od kilku lat. Są to przede wszystkim duże firmy, korporacje. Ich działania widzimy na stronach internetowych oraz w dokumentach i w raportach, które publikują. Co właściwie kryje się pod pojęciem społeczna odpowiedzialność biznesu? Jakie działania, jakie motywacje kierują firmami, aby wdrażać tego typu strategie? Wreszcie jakie korzyści płyną z tego typu działania? Czy małe i średnie przedsiębiorstwa mogą również wdrażać strategię odpowiedzialnego biznesu i w jaki sposób mogą to zrobić? Na te pytania odpowiemy Wam podczas najbliższego wieczoru z marketingiem, który odbędzie się w czwartek, siódmego marca o godzinie siedemnastej w budynku Telewizji Katowice. Zaprosiliśmy na ten dzień ekspertów. Będą to Magdalena Dębińska, konsultantka w P W C, zajmująca się odpowiedzialnym biznesem i zrównoważonym rozwojem, Paweł Gniadek i Marietta Stefaniak, przedstawiciele Tauron Polska Energia, firmy, która w tej chwili wdraża strategię odpowiedzialnego biznesu i szykuje się do pierwszego raportowania, oraz Marta Cała-Szturzbecher, przedstawicielka Społecznej Rady do Spraw Odpowiedzialnego Biznesu działającej przy Urzędzie Marszałkowskim w Katowicach. Myślę, że w takim składzie eksperckim i z Waszym czynnym udziałem rozwiejemy wszelkie wątpliwości, odpowiemy na wszystkie pytania dotyczące roli i miejsca odpowiedzialnego biznesu. Zapraszam zatem jeszcze raz. Czwartek, siódmego marca, godzina siedemnasta, budynek Telewizji Katowice, Wieczór z marketingiem, społeczna odpowiedzialność biznesu, motywacje i korzyści płynące z tego rodzaju strategii biznesowych.